Ruszyły! Dobry start. Ostatnia Esponna. Wolno, spokojnie prowadzi Fraszka, ale już na czele stawki galopuje Admet. Admet jest na pierwszej pozycji, na drugiej Fraszka, tuż galopuje Epiona. Za chwilę wyjście na końcową prostą, na ostatniej pozycji Orlandi. Nadal na czele stawki jest Admet. Admet, Fraszka, na trzecim miejscu jest Epiona, dalej Ziko, na ostatniej Orlandi i na przedostatniej Esponna. Nadal tysiąc sześćset metrów do celownika, nadal prowadzi Admet. Admet z przewagą nad galopującą na drugiej pozycji Fraszką, na trzecim miejscu jest Epiona, na ostatniej pozycji nadal Orlandi. I za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze tysiąc trzysta metrów. Admet, na drugim miejscu Epiona, nic się inaczej nie zmienia, na trzeciej Fraszka, na czwartej Ziko, następnie Dniestr, Esponna i na końcu niezmiennie Orlandi. I tysiąc metrów do celownika. Fraszka poprawia na drugą pozycję, a prowadzi nadal Admet. Admet jest na czele. Do celownika jeszcze zostało jakieś osiemset metrów. Admet na drugiej pozycji Epiona. Stawka zaczyna się grupować. Na przedostatniej Esponna. W środku Ziko. I za chwilę wyjście na końcową prostą. sześćset metrów do celownika wyprowadza Admet, ale odszedł od bandy i to daleko, daleko. I prowadzi stawkę Ziko. Na drugiej pozycji galopuje Epiona. Na około czterysta pięćdziesiąt metrów przed celownikiem przy bandzie dobrze galopuje Esponna i finiszuje Ziko i trzy konie mają przewagę nad resztą stawki. Ziko finiszuje polem i obejmuje prowadzenie. Na drugim miejscu jest Esponna przy bandzie. I te dwa konie walczą o zwycięstwo. Esponna przy bandzie atakuje Ziko Esponna. Ziko Esponna, Esponna, Ziko. Walka niesamowita jest w celowniku. Pierwsza Esponna, drugi Ziko, wyłamujący tuż przed celownikiem. Na trzecim miejscu Epiona, następnie Dniestr i reszta.